Yo, siemanko, z tej strony Mikołaj i nagrywamy The War Wygraj Marzenia. Dobra. Polecam takie coś, ruletka. Pytanie też jest fajne. Ale ja to polubiłem bardziej. Ale pytania to też są łatwe. Ruletkę da się dużo wygrać, takie koło fortuny i The War. Jest! Wygrana. No i ciekawe, ile poleci. 2,5 tysiąca, 2,5 tysiąca, 2,5 tysiąca. No dobra. Już można jakiś telefon sobie kupić, jakiegoś iPhone'a. Dobra. Dobra, dobra. Jest, jest, jest. Tak, tak, tak. No i dobrze. Będzie bardzo dużo pieniążków. 2,5 tysiąca, 2,5 tysiąca. No dobra, tysiaczek. Też dużo. A to gdzie poleci? Chyba źle poleciało. Na ścianę się zatrzymało. O nie! Kurde, kurczę, kurde, kurczę, kurde. Może diamencika chociaż zdobędę. Niech będzie chociaż taki jeden diamencik. No dobra, jeden diamencik. Kręcimy teraz tak połowicznie. I... Kurde! Mogę jeszcze bardziej. Teraz przegrane będą. Złotóweczka, złotóweczka. Ale ja takie lubię. W telewizji też takie fajne jest. Uwielbiam. O, 3 złote. Majątek. No teraz spróbuję lekko zakręcić. No i dobrze.
Zakrywam sobie liczbę. Niech widzowie sobie zobaczą, ale ja sobie zakrywam ręką. No i dół. No dobra. Pasuje. Pasi mi. Szósteczka. Gdzie to poleciało? Ja pierdzielę. Ale dobra. 500 złotych. To już coś fajnego można kupić. Kolejna szósteczka też tak poleci? Nie. Ale może jeszcze gorzej poleci. Nie, dobrze, dobrze. 2,5. O, jest diamencików. I sobie 3 kulki. Więc będziemy zawsze brać 3 kulki. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No i jak wszystko zabierze, to ja nie będę pił szampana, bo nie będę miał na szampana. Nie, kurde, nie, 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 nie. Prawie wszystko zabrało. Nie no, jeszcze jest. Dobra. Jest, jest, jest. Super. I teraz? Dobrze to się leci. No i ładnie. No i dobra. 2601. I ostatni raz kręcidełko. Jest, jest, jest. No i super. No i gdzieś 10 tysięcy będzie. A skąd, ale dobra. Fajnie. A trzecia runda, no to dopiero. Spróbuję, żeby było 3 razy do 100 tysięcy. No i złotóweczka poleci daleko. Nie, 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 kurde. No i najlepsza. Bierzemy siódemeczkę. No i dobra, leci, leci, leci. 100 tysięcy. 100 tysięcy chyba będzie. Kurde, jak blisko. Blisko, bardzo.
Szósteczka. Też blisko będzie? No i do 40 nawet. Jest! Jeszcze lepiej. To zaraz siódemeczka i szósteczka znowu. No i dawaj, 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 dawaj. Nie, prawie. Już wyleciało to tak praktycznie. Dobra. Niech teraz nie praktycznie, nie prawie, tylko niech wyleci gdzieś. No. No i super, 70 tysięcy. I kręcimy. Nie wiem, czy źle kręciłem, ale nie, bardzo dobrze. Zarąbiście. No i zarąbiście. I gdzie to poleci? Jest! Super. 90 tysięcy już jest. Więc kręcimy. Znowu dwójka? Tak, więc dobra. Zarąbiście. Gdzie to poleci? Wow! Wow! No i zarąbiście. Już nie zarąbiście. Ale no, nie odejmie mi z tego tyle. Skąd mi tyle odejmie? O nie! Boże! Ja! Przy okazji wezmę. Oto. Ale tutaj już będzie jedna tylko kuleczka. Czyli nie wiadomo, co będzie. Albo zielona, albo czerwona. Bo takie coś jest. No. O. No dobra. No nie. Może teraz nie było do 100 tysięcy. Ale nie będzie. Nie. 75 tysięcy. I tak jeszcze jest w miarę. Ja! 40 tysięcy!
30 tysięcy. Nie! To jest jakiś żart. Kompletny żart. No i dobra. Reklamka jakaś głupia. Dobra. Etap 2 mi niepotrzebny. No i kończymy odcineczek, widzowie. Do widzenia.